No i tak, hejka siemka, witam prosto z lasu. Ja dzisiaj jestem w Czarkowie. E, szukam, szukamy ruin jednostki wojskowej dwadzieścia trzy osiemdziesiąt dziewięć, z tego co pamiętam. E, w tyle tutaj za mną jakieś pozostałości po księstwie pszczyńskim. Patrzcie, taki tutaj pomnik przyrody, tak się to nazywa na mapie. E, też to jest jakieś upamiętnienie jakichś tutaj polowań. Książęta pszczyńscy, w ogóle ci cali włodarze z tamtych czasów to uwielbiali chyba upamiętniać takie miejsca. E, ja oczywiście nie sam, bo jestem, patrzcie, z Darkiem. Tam jest Darek.
Siema, cześć. Witam wszystkich.
Tak, tak. <laughs> Taki dzisiaj odcinek, ale na pewno troszeczkę ze sprzątaniem lasu. Szedłem porozglądać się z jakimiś tutaj surowcami. Jest to dla mnie całkiem obce miejsce. Nigdy tutaj nie byłem. Darek też lubi takie tematy, takie historie, więc chętnie się ze mną zabrał. Ja oczywiście też dobrze się czuję w takim towarzystwie. No i co? <laughs> Szukamy. Chodzimy po lesie, łazimy, zobaczymy, czy coś znajdziemy. Oczywiście torba na śmieci jest. Także życzę miłego oglądania. No i zapraszamy na odcinek. No i tak właśnie się prezentuje wspomniany wcześniej pomnik przyrody. Takie tutaj napisy. Bardzo podobne do tych napisów, które są tam u mnie w lesie. Właśnie to też upamiętnia ten kamień, ostatnie polowanie księcia pszczyńskiego. Tak więc taka historia. W ogóle jadąc tutaj w to miejsce, jeszcze przy drodze był taki słupek graniczny. Jak wrócimy, to go obadamy, bo to też bardzo ciekawy sygnał jak dla mnie. Jednostka wojskowa, czy ruiny jednostki wojskowej są gdzieś tam, w tamtą stronę. Tam jakaś jednostka rakietowa była. A więc zobaczymy, jak to tam wygląda. Tam zapewne jakieś śmieci będą. W ogóle idąc w to miejsce, że tak powiem, bardzo dobrze to zarekomenduję. Nie ma śmieci, było czyściutko, także fajnie. Dobrze, idziemy połazić. No i mówiąc krótko, w środku lasu takie coś tu się pojawia. Czy to jest to, czy to nie jest to? O, jaki kurde garaż. <laughs> No taka sytuacja, taka przygoda. Surowce są, jak widać, na pewno.
Nie no, zasłonąłem.
I tutaj są, patrz panie. Zaraz odpalimy torbę, pochodzimy. Porozglądamy się. Kurczę.
No patrzcie, latarki nie wziąłem. Takie miejsca zawsze ciekawe są. To ewidentnie jakieś garaże. Nowe wyrzutnie rakiet. Jest i złom. Gdzie ty jesteś?
Jeszcze raz.
A, tu jesteś.
No. Chyba jakieś wejście jest. Ale chyba przysypane. Słabo widać tą latareczką.
No właśnie, zapomnieliśmy o tym. Ja też zapomniałem latarki.
Ja nie, nie pomyślałem. No ale jest.
Jest przygoda. <laughs> Jest przygoda.
Musiałeś sto kilo wciągać.
Patrzcie, jakie kafelki stare.
Czekaj, ja teraz.
Na razie to jest urbex. Ale jest ciekawie. Harnaś.
A, przysypane. No ale ci powiem, korytarz jest. Nie wiem, czy tam wchodzimy.
Bo też jest tutaj przejście, wiesz?
Co jest?
Też jest przejście tutaj.
Masz tu tylko
Co tu jest napisane?
instrukcja techników specjalnych i sanitarnych.
To jakaś łaźnia, patrzcie takie. Odcinek stał się teraz odcinkiem urbexowym. No patrzeć pod nogi. Był tu ogi. <laughs> My się raczej nie podpiszemy.
Tutaj to wyjście chyba stąd.
Ale jest zaćwiaszcze.
Tu jest ślepy zaułek. Chyba tak ładnie to papieży. No ale ktoś tu urzędował.
No jest ciekawie, dobra. Pochodzimy trochę, potem wyjdziemy na zewnątrz, bo to za bardzo nic tu nie widać. No i tak, jesteśmy na zewnątrz. <laughs> Jest normalnie świetnie, jest świetnie. Oczywiście jest flamingowa torba. Sprzątamy, surowce zbieramy. E, to oczywiście to do Lidlomatu już będzie. dziesięć groszy. Flamingowa idzie. I co? Idziemy w koło?
Taka sytuacja. Będzie dziesięć groszy. A, patrz, tu jeszcze takie okienko, nie wiem, czy my tu byli, czy nie. A tu jeszcze, patrz. Na tą stronę są inne, aby garaże, że tak powiem. Garaże, boksy, nie boksy. Surowce też są. Takie zawalone w ogóle, panie. Taka sytuacja. Patrzcie, kolejne dziesięć, dziesięć groszy. Człowiek jak jest pierwszy raz w takim miejscu, to normalnie jak mały chłopiec na wycieczce. Komary gryzą po głowie, ale jest to nic. To nic, to nic. Pełno złomu, popatrzcie. Jeszcze trochę zostało. Tutaj jakaś nora. I Darek też tam działa.
Coś pozbieramy, no.
Co mówisz? Różowa dama? A rękawiczki to gdzie masz?
Zostały w domu.
No właśnie. Jest surowiec, kurwa.
Garaż.
Był garaż, kurwa. No jest garaż, nie?
Jest.
Jest turbo garaż. Komary gryzą po, po łebie, kopruchy. Ale chcieliśmy przygodę. Mamy przygodę.
Co, co, co no?
Pecik. Pak tu latają, kurwa. Dobra, idziemy na górę. Jaka rura. Chciałeś tę laskę mieć.
Ja.
Masz. Gandalf. <laughs> No.
Szary.
No jest ciekawie, dobra. Obejdziemy to w koło, wokół. Powinno na górę dać się wejść. W ogóle w to miejsce, żeśmy tutaj szli, to jeszcze są takie różnego rodzaju, tam jeszcze nasypy były. Ja nie wiem, czy to jakaś była strzelnica, czy coś. Dobra, no. To jest jakaś ścieżka. Próbujemy. Ja już na górze.
Teraz jesteśmy tak jakby u góry, tak jakby na górze. Tu takie mury, tam na dole jakaś skarpa. No ciekawa budowla. Może ogląda ktoś, kto tutaj służył w wojsku. To niech napisze komentarz. Wojskowe tematy. Był grill. Jest aluminium. Aluminium pozbieramy. I złomik. Są śmieci, są surowce. Normalnie prosto z lasu. Tak, idę na, na dół, no. I takie aluminium wpada. Kręcimy się tu wokół. <laughs> Jest ciekawie. Normalnie jak w górach. Góra, dół, góra, dół. Taka budowla. Na mapie to tak nie wygląda. I tutaj jeszcze u podnóża, patrzcie, paśnik. Ale tu jest rozryte przez dziki. Jest coś do jedzenia w paśniku. W sumie jak szliśmy w to miejsce, to też jeszcze była lizawka. Tak więc to leśnicy dbają. Zwierzęta chadzają. I dziki odkryły aluminium. Co tam znalazłeś, panie? Coś znalazłeś szklanego, ja? No, Darek starą butelkę znalazł. Z jakiejś napitki żołnierskiej. A ja widzę black. Śmieci wszędzie. Tylko że to było strzelane do tego. Patrzcie, dziury są. No i tak, wcześniej byłem tam, tam u góry. Teraz jestem tu na dole. Wpadają surowce kolejne, patrzcie. Jest dziesięć groszy. Kolejne dziesięć groszy. Był Arnold. Aluminium. Tu jakieś żelastwo jest, panie. Co za i cola? Tu jakaś blacha.
No ale tego to raczej nie zabierzemy stąd. Blacha w paproci. No, poszycie. Ale jeszcze tu widzę. Cyk. Pepsi Cola. Bierzemy. No i tutaj taki lasek. Że tak powiem, pełno gruzu. To jakby coś tu było, były kiedyś jakieś budynki. No, peszele po kablach. Miedź była i się zmyła. Teren to jakby rozszabrowany taki trochę. I przekopany przez dziki. No jest ciekawie, co chwilę coś się dzieje. Patrzcie, tu jakiś pagórek, wzgórek. Co chwilę jakieś dołki, okopy. Teren wojskowy. Teren pewno ze swoją historią. To też taki, patrzcie, dół, nie? Tam wokół ala taki wał, taka podkowa. I tutaj do tego miejsca. Jak w górach. I tutaj jakaś butelka. Na pew- na pewno stara. No z orężady. No orężadowa. Artefakt, wczesny P R L. <laughs> Jest, będzie, bierzemy.
No jest. Wieszak.
O, kurde, panie, złom. I to gruby.
Złomik jest. Patrz jakiś, no zobacz jakiś szpikulec, to było wbijane, nie?
No to będziemy się bronić przed dzikami. Na razie jedyne dwa dziki w lesie to my. Taki temat.
Cholerę.
Darek tu jakąś rułę upatrzał.
No nie dasz rady, panie.
No, może to lufa.
Siedzi grubo.
Nie, to lufa na pewno z czołgu. No bank, no przecież z czegoś te rakiety musieli wyrzucać, nie? No, <laughs> to jest zakopany czołg na pewno pod tym wałem. Można szyć historię teraz. Dobra, wracamy do ruin. Patrzcie, jakie tutaj rosną te liście. Świetnie to wygląda.
No i tak to wygląda. No jest bardzo ciekawie, że tak wspomnę. No trzeba tu wpaść kiedyś, wziąć ze sobą jakieś latarki, jakieś światło, ale jest pogłos. Nie wiem, czy to słychać. Raz, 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 raz. <laughs> Dobre. Cyk. Perła jeszcze wychodzi ze mną. Dobrze i pomalu, pomalutku wycofujemy się z tego miejsca. Mówiąc krótko, wracamy do lasu albo wchodzimy do lasu, no bo oczywiście te ruiny ukryte głęboko w lesie. Na mapach to widać. No ale miejscowa taka, no ciekawa bardzo. No i tak idziemy w krzaki. Bo Darek woła, coś tam, coś tam znalazł. Coś tam jest. Każeś jest.
Patrz te siatki maskujące.
O! Kurde.
Musieli się ładnie chować. Cały ten wał jest siatką obłożony.
Taka, taka sytuacja. Siatka maskująca, linka.
No, wzdłuż i tego wału.
Taka tematyka. Tam w ogóle też coś tam widzę, coś tam przebłyskuje. No co chwilę, co kawałek, patrzcie, nie? Takie nasypy. Wszystko w takim jakby podkowę ułożone. Idziemy tam w dół do dziury. No my tak teraz na, na dnie tej, tej dziury. Niezłe bagienko. Tam coś przebłyskuje, coś metalowego. Tutaj wiadro. No, taki padł. Teren ciekawy, całkiem obcy. Pokaż, to wygląda trochę jak granat. Darek znalazł coś.
No. Granat. Tam coś jest w środku, patrz.
Tykająca bomba. Tu buteleczka, coś po lekarstwa chyba, nie? Ale
No, tu jest trochę wody.
tutaj jest jakieś oznaczenie. czterdzieści jeden. Dobrze widzę, no czterdzieści jeden. Może to na jakieś klucze jest.
Klucze albo olej.
Ziemia.
Wysypię to.
Ciekawa rzecz, no bo trzeba zobaczyć w ogóle, co to jest, nie? Obadać. Dziki coś pewno wykopały z tego bagna.
Tu jest napis, ale ja tego nie odczytam.
I tak z krzaczków. Flamingowa, to patrzcie, świeży temat. Ktoś przyniósł świeżo do lasu. Amelią rozjechane. Może przez jakiś czołg.
Amelin.
No, ciekawe jaki on był.
Darek odkrył znak. Co to było? Teren wojskowy, halt. <laughs> Ale kurde, zarościałe to. Ale w ogóle nie, jakieś przyspawane coś do, do czegoś. Ciekawe, co to było. Farba już odpada.
Teren prywatny.
No, teren wojskowy. Kawał złomu. Uniesiesz to do auta? <laughs> No, żartowałem. Dobrze, idziemy dalej.
Idziemy.
No tak widzicie, w lesie złomu by nazbierał wszelakiego. Też Darek też ma tutaj lagi i ten ma tam jakieś złomiszcze jeszcze w torbie.
Jest trochę. No.
No teren ciekawy, bardzo ciekawy. Szkoda, że mało czasu mamy na jego zwiedzanie.
No. Latarka też by się przydała, nie?
No ale my tu wrócimy, myślę.
Trochę. <laughs> Na pewno.
No także teraz jeszcze idziemy w las. Las w ogóle generalnie, tak wspomniałem tam wcześniej, pewno nieznajomy teren dla mnie. Ja tu pierwszy, Darek chyba też.
Też, też.
No także to jest takie przygoda dla dużych chłopców już.
No.
<laughs> Dobra, gdzie mamy iść, bo to jest jakieś dziwne skrzyżowanie.
Po pracy.
Pamiętasz to miejsce? A nie, prosto, prosto przed siebie.
Prosto, prosto.
Dobra, idziemy przed siebie.
Tam był ten pomnik przyrody.
Tak generalnie na, na razie czysto. My już wyszliśmy na taką leśną drogę. Patrzcie, co kawałek takie ciekawe krucze dęby rosną. Też to zapewne jakiś dukt jest. A więc co, czas na pozdrowienia, nie? Dla pierwszej trzynastki obecnej na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. <laughs> Darek, załapałeś się, tam byłeś chyba ósmy. <laughs> Będziesz wyczytany. Dobra, jest moja lista. No i co, no lecimy z pozdrowieniami. Oczywiście e, pozdrowionka dla pierwszej trzynastki obecnej na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. Zawsze kręcę to samo, to Darek mnie podgląda. No i dobra, lecimy z tematem. Pierwszy był e, Czyste Giery, a więc pozdrow serdeczny Wojtek. Druga była Beatka, pozdrawiam cię serdecznie Beatko. Trzecia była Ewa P z Gdańska, więc pozdrow serdeczny Ewo. Czwarty był Neodymowy Kasta, a więc pozdro serdeczny Daniel. Piąty był Gałgan, a więc pozdro serdeczny Gałgan. Szósty Jan Matiejka, a więc Ahoj Janku. Siódmy Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Ósmy był Deka, a więc Dariusz. Pozdro serdeczny Dariusz. Chyba pierwsze pozdrowienia, kurde, normalnie na żywo lecą. E, <laughs> dziewiąty był Bronek Recykling, a więc pozdro serdeczny Bronek. E, dziesiąty był Łukasz Święch, a więc pozdro serdeczny Łukasz. E, jedenasty był Grzegorz Siepak, Neodymowa Pasja, a więc pozdro serdeczny Grzesiu. Wpadajcie tam do niego na kanał. E, dwunasty był Pociągowo, a więc pozdro serdeczny Krzychu. I trzynasty był Janusz G. Pozdro serdeczny Janusz. I jak zawsze przy tej okazji dziękuję wspierającym kanał Flaming Recykling właśnie w wynoszeniu śmieci z lasu. I są to Fabian Zdobylak, pozdro serdeczny Fabian, wielkie dzięki za wspieranie. Lechu jeden dziewięć osiem dwa, Maniek, Mariusz Pan, Beatka, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek i Neodymowy Kasta. Wielkie dzięki dla Was za wspieranie mojego kanału właśnie w sprzątaniu lasu. I co? No wychodzą śmieci, biorę swoje śmieci, idziemy dalej.
Jak ktoś po drodze będzie, no to będziemy się chwalić. Las naprawdę jest sympatyczny. Zupełnie inny niż ten, do którego ja chodzę. I powtórzę się, nowe miejsca, no to wiadomo, wszystko jest takie jakieś inne. Także jeszcze tutaj dużo, dużo łażenia. Ale i tak muszę powiedzieć, że jako ta trasa, która tu jest taką drogą rowerową, turystyczną, spacerową, bo naprawdę tu dużo osób chodzi, jest czysto. Naprawdę przypuszczam, żeby był na Paprocanach, na tych, tych trasach, bieg, że tak powiem, biegowych, to co kawałek są w krzakach te różne napoje izotoniczne i w ogóle napoje, no opakowania po tych. A to naprawdę jest czyściutko. I patrzcie, zaś taki kolejny ciekawy dąb. Jeszcze tutaj z budką lęgową. Tamte paśniki były. A więc tutaj dbają o las. I fajnie jest. Chwaliłem, chwaliłem. O, był jakiś koneser w soplicy. Pyk, szkiełko musi wejść. Pyk. Papirek. Patrzcie tutaj jaki dąb. Taka wycieczka krajoznawcza. Bardzo ciekawy. Tu w ogóle w tym miejscu jakieś... O, i tu jest kapliczka. Muszę jeszcze popatrzeć, to my idziemy tam. Patrzcie, właśnie te kapliczki też widziałem na mapie zaznaczone. Ale gdzieś tu w tej okolicy jest właśnie taki dąb, że są dwa o siebie splecione. To jest na środku drogi, to się jakoś nazywało, patrzcie. Zapamiętałem, ale pewno kiedyś to odnajdę to miejsce. Także idziemy tam już na końcu tej drogi zaparkowane auto, ale potem musimy jeszcze podjechać po ten słupek graniczny, bo tam widziałem, żeby to czasem nie było coś z Księstwa Pszczyńskiego, ale to się okaże. No tak, my już przy samochodzie. Śmieci trochę się nazbierało. Darek też tu jeszcze złom. Logę ma.
Jedna noga jest.
I jeszcze ten złom masz, nie?
Szarego. No, wziąłem to.
Kurde. Grubo. Jest surowiec.
Jest.
Las taki bogaty. Tak to wygląda. Tu też w ogóle jakaś budowa. Tam patrz, jakieś betony. No, ciekawy teren. Więc krótko do łażenia i do chodzenia. To też jakieś pozostałości po czymś. Te betony tutaj też nie od parady są i nie bez przyczyny. O, ale tu jest ten. <laughs> A tu patrzcie, jaki grubas. Pełno tu takich różnych betonów. Taki parking w środku lasu. Dobra, ładujemy to, co mamy i ciśniemy pod ten słupek graniczny. No i tak, są łąki pola, z lasu my wyjechali. I o tym mówiłem. Takie coś, coś tu pisze. Taka tematyka. Fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. Darek tutaj archiwizuje.
Tutaj nic nie pisze z tyłu. Ciekawy temacik, nie? No widać cień flaminga. <laughs> Ma się już. Co to w ogóle pisze? Może ktoś wie, co to jest? Taki temat. To wygląda na taką starą drogę w ogóle, nie? Taki dukt. Wokół stare drzewa. Łąki pola, za nami lasy. Taka ciekawostka.
Może się uda rozszyfrować.
Darek coś tam rozszyfru-, rozszyfrowuje. Dobra, będziemy tutaj kończyć przy tym słupku. Jeszcze się musimy tutaj obczytać, dowiedzieć tej historii tego słupka. Jesteś Darek, choć tu nie widać cię.
Jestem, jestem.
Także wspólny wy-, wypad do lasu udany.
Jestem, ale
Tam też jeszcze ska-, skamieniałości były.
jak najbardziej.
E, troszeczkę posprzątane.
Pozwiedzane.
Ruiny jednostki zwiedzone, także ciekawość zaspokojona. No, dla nas ciekawa, fajna przygoda. Myślę, że tu na pewno wrócimy, tylko już ze światłem, z innym sprzętem.
Pewnie tak.
Tak więc co, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji i hejka siemka i do zaś!
Tak jest. Na razie. Dzięki. Do zaś.